Czego ona nie kuma?
Wszystkiego nie kuma. Nie kuma, że w sobotę jest Liga Polska.
Polska! Polska! Jesteśmy z wami, chłopaki!
Że w niedzielę jest Liga Hiszpańska.
Potem Fabregas wyrównał, jest remis, no ale to nie taki remis jak nasz remis.
A ja chciałam od siebie tylko powiedzieć, że ja dziś kibicowałam Hiszpanii.
Że w poniedziałek jest druga Bundesliga.
Bo choć Niemcy to jest wielki faworyt, to jednak dopiero po dzisiejszym meczu będziemy mogli zakrzyknąć tak jak Goethe.
Że we wtorek jest Liga Mistrzów.
To jest tradycją, że...
Że w środę jest Liga Mistrzów.
Naprawdę nie słyszałam.
Że w czwartek jest Liga Europejska.
Dobry wieczór, polskie drużyna!
Cicho bądź, kto wyjdzie z grupy, powiedz!
A że w piątek...
Piątek gramy w FIFA.
No.
Ja wiem, że my musimy ten mecz wygrać, ale to trzeba na spokojnie, nie tak jak Grecja wczoraj przegrała.
ale Franek wie, co ma robić.
Tak, Franek wie. Słuchaj, może i wie, ale może też chce skorzystać z mojego doświadczenia, rozumiesz? I teraz Franek, słuchaj, pamiętaj o tym, chłopie, pamiętaj, my mamy wyjść z grupy, ty to rozumiesz?